Witam Państwa we wtorek, drugiego dnia kwietnia. Euro-dolar wciąż utrzymuje się w bardzo rozbudowanej formacji klina rozszerzającego się. Jego dolne ograniczenie stanowi tutaj dość istotne miejsce wsparcia, górne miejsce oporu, aczkolwiek jeszcze do tego ograniczenia mamy całkiem dużo wolnej przestrzeni. Natomiast spoglądając na wykres od lokalnego dołka, widzimy tutaj potencjalną formację odwróconej głowy z ramionami, jej zasięg to okolice jeden dwadzieścia dziewięć dwadzieścia sześć. Natomiast z drugiej strony to ostatnie odbicie przypomina nam trochę ten układ z drugiej połowy marca, gdzie też po bardzo silnym spadku, tutaj mieliśmy lukę weekendową, następnie też obserwowaliśmy coś w rodzaju odwróconej głowy z ramionami, a koniec końców była to korekta prosta, więc na razie to odbicie, które tutaj widzimy, które też się zatrzymało przy górnym ograniczeniu w kanale wzrostowym, tym zarysowanym na zielono, może być uznane za korektę prostą. Także dopiero wybicie tych dzisiejszych wierzchołków pomogłoby rynkowym bykom do tego, aby zrealizować zasięg wynikający z wspomnianej formacji głowy z ramionami. Na parze U S D P L N bez zmian, cały czas jesteśmy w trendzie wzrostowym, który wyznacza nam kanał zarysowany na niebiesko. Rynek tutaj, dopóki nie przełamie dolnego ograniczenia tego kanału, no to może zmierzać nawet w okolice trzech złotych trzydziestu groszy za dolara. Dopiero wybicie dołem z tego kanału otwierałoby drogę do znacznie niższych poziomów, nawet w okolice trzech złotych piętnastu groszy. Dolar jen przełamał już kluczową linię w trendzie wzrostowym, czyli linię poprowadzoną po dołkach fali drugiej i fali czwartej. To już na początku tygodnia sprowadziło parę dolar jen na o wiele niższe poziomy i tym samym cały czas jest tutaj szansa na to, aby ten rynek w średnim terminie dotarł w okolice poziomu dziewięćdziesiąt osiemdziesiąt pięć, gdzie znajduje się dołek pod fali czwartej. Natomiast takim ostrzeżeniem dla byków może być tutaj jeszcze potencjalna korekta pędząca. Wtedy też ten lokalny cień właśnie na fali czwartej byłby wtedy falą A, zamiast fali piątej mielibyśmy falę B i teraz ten spadek na fali C. To jest jedyny ratunek dla tych, którzy myślą jeszcze o wzrostach pary dolar-jen. Natomiast od ciekawego miejsca odbijają nam się notowania niemieckiego indeksu DAX. Otóż DAX wyrysował nam praktycznie równość względem poprzedniej korekty, siedem tysięcy siedemset pięćdziesiąt punktów to jest miejsce wsparcia, gdzie także przebiega linia trendu wzrostowego, także jest to dość istotny punkt na wykresie i na razie Byki na niemieckim parkiecie go respektują, a więc mamy tutaj szansę na zobaczenie jeszcze większego ruchu wzrostowego, oczywiście dopóki te poziomy zostaną utrzymane. A po szczegółowe komentarze i analizy zapraszam na X T B kropka P L do strefy analitycznej.